Milwaukee M12 339 Nm. Zaglądamy, może wyjdzie z tego coś pozytywnego. Zachęcam do zostawienia łapki w górę i plusika. I moi drodzy, o brudne, bo narzędzie brudne, idąc za tokiem waszych pomocy w sprawie tego narzędzia. Myślałem, że się naprawił dzisiaj, ale nie naprawił się. Uznam, że go naprawię, bo w sumie jak wy dzwonicie do mnie, jak macie problemy ze skaniami czy z dafami, to nie mówię wam pierdol to kup sobie nowe, bo się już przecież spracowało i odrobiło. Tylko mówię, coś poradzimy. To czego, dopóki jeszcze obraca się, mam go wypierdolić. Spróbujemy go naprawić. Bierzemy tutaj troksika, zaczynamy rozkręcać. No, rozkręciliśmy go wstępnie. No, jest już ten środek cały. O, jak to się obraca. A, tu tego nie widać. Musimy dalej to rozbierać. No nie wybaczcie, nie mam żadnego stojaka ani nic. Przy użyciu knipeksów wyciągamy to. Bo wyciągamy to z obudowy. Mamy osłonę planetarki jakby. Wyciągamy całą tą planetarkę. O, wiecie, jedną ręką to jest dosyć trudno. Zapauzuję, będzie mi prościej. Wyjęliśmy pierścień. Mamy tu planetarkę całą. Tu mamy udar. I dalej się dostajemy. O. I mamy końcóweczkę. I to pewnie jest ta tulejka na końcóweczce. O. O tym pewnie była mowa. O tym była pewnie mowa. O, tu, że tu jest sucho. Nie no, powiem wam szczerze. Jak na 2 lata pracy, bo w lipcu minęło 2 lata, jak mam to urządzenie, to śmiem twierdzić, że tu jest naprawdę nice. No nie jest źle. No jest faktycznie sucha ta tulejka. Czyli kwestia jest o-ring uszczelniający. Czy weźmiemy to, wyczyścimy, wymyjemy, nasmarujemy i narzędzie wróci do pracy. Jakie to jest proste. Bierzemy się za mycie. No ten element mamy już wstępnie umyty. No, jest ładnie. Bierzemy się za kolejne elementy. Łącznie z głowicą. Wstępnie obmyta głowica. No jest tu troszkę zanieczyszczeń. O. Ale to o tym włosiem to zaczyścimy już. To już jest tak czyście. Jeszcze ten smar z resztki trzeba powybierać. Już drugi element będzie umyty. Jedna połówka umyta, druga umyta. Tu środek tak samo poumywany, ile się dało. Tutaj też elektronikę z silnikiem delikatnie obmyłem, żeby nie przesadzać. No i co, bierzemy smar i próbujemy to składać do kubki, nie? Nie wiem, taki smar mam pod ręką, to na takim złożymy jakiś litowy. Nie wiem, ten podobnie pachniał, może będzie to samo. Nie wiem, nie jestem chemikiem. Dobra, wrzucamy to. Jakby troszkę dałem tego smaru, może wystarczy. Nie wiem, robimy pierwszy raz. To trzeba chyba bardziej już omaścić, nie?
Mamy jedną rękę zajętą. Tu jest L. I na tym kowadełku też jest L. To damy L w stronę L, bo pewnie tak ma być. Kurka, bo składamy dalej. Mamy to tak mniej więcej o, posmarowane. Myślę, że wystarczy chyba tej dobroci. Kurde. Dobrze, mamy go poskładanego z grubsza. Tylko przy demontażu pamiętajcie, że tu jeszcze trzeba usunąć spinkę. O, jest jeszcze taka spinka, żebyście przy demontażu mieli to na uwadze. O, tutaj jest taka spinka. Jedną ręką jej nie założę. O, i wraca na miejsce. Uda się to jedną ręką, czy się nie uda? Kurde. A. Prawie. A. Jest. I zrobiła klik. No i dobrze. Poskładany. Poskładany. O kurde, jak cichutko chodzi. Kurde, przełącznik nawet lepiej chodzi. Poziom baterii teraz lepiej widać. I lampka lepiej widać. Lampkę teraz widać. Kurde. Szczerze wam powiem, w lipcu minęły 2 lata, jak go posiadam. I teraz naprawdę pierwszy raz wczoraj zrobił psikusa. Tak wygląda. Używany jest praktycznie codziennie. Nieraz i 3 razy baterię muszę w nim wymienić. Pracuję na tych małych dwójkach. Mam jeszcze szóstkę do niego i chyba czwórkę. I cały czas pracuję, dzień za dzień. I widzicie, mordeczki, zaraz wam coś powiem ciekawego. Fajnie, że tu można zmienić kamerkę od razu. Widzicie, wy do mnie wysyłacie filmiki, pytacie się, co może być zjebane. W miarę możliwości staram się wam odpowiedzieć. A ja zadałem pytanie, co niektórym, znacznej większości, dziękuję bardzo. Powiedzieliście, że tutaj na tulejce łapie. Był strzał w dziesiątkę, mieliście rację, ale było też kilku was, co powiedzieli, o, na pewno się już odrobił, pierdol go, kup se nowy, kup se nowy. Albo dobra, szkoda go naprawić, bo będzie kosztował od masakra. Mam klientów, którzy też pchają kasę w auta, ja im nie mówię, słuchaj, chyba że już faktycznie jest ruina, albo naprawdę już jest kurwa mega auto dojechane, to mówię faktycznie, zastanów się, czy warto. I tyle. A jak tu wystarczyło go rozebrać po 2 latach, tylko przeczyścić i mam jak nowe, to po co miałem lecieć kupować następne? Nie powiem, korci mnie, bo są teraz te 500, 700, bo ten jest 339. Ale dopóki ten żyje, ja go nie zmienię. Jak umrze, kupię nowy. A tak? Poświęciłem mu z jakieś 20 minut. W filmiku wyszło jakieś pewnie 5-6 minut. I mam dalej sprawne narzędzie. No. To jakbym naprawdę nieładnie. To tak jakbym wyście do mnie pisali i mówię, kup sobie nowe auto, pierdol to. Czasem tak jest, ale bardzo rzadko. A tu już trochę osób się wyszczelało na dzień dobry. Dziękuję uprzejmie. I dziękuję tym za trafną diagnozę. Pozdrawiam serdecznie.